Cześć wszystkim, długo mnie nie było. Po prostu obowiązki zawodowe, było tego tyle, że nie miałem czasu nic nagrać, nie miałem czasu się nawet wam pokazać. Ale dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia, czyli jest Wigilia. I ja dzisiaj zrobię sobie na piecyku rakietowym, ponieważ zrobiłem drugi taki piecyk rakietowy, troszeczkę mniejszy, tak żeby nam pasował do kampera. Na wiosnę go wypiaskuję, pomaluję, pokażę wam, jak on wygląda. A będę robił dzisiaj żeberka i boczek na piecu rakietowym, zapiekane z czosnkiem i z warzywami. Potrzebuję do tego seler, potrzebuję korzeń pietruszki, korzeń marchewki. Może być do tego też kapusta pekińska, nie musi jej być dużo. Oczywiście ta moja przyprawa, sól, pieprz do smaku, czosnek i cebula biała, cebula czerwona. Ja to sobie wszystko poobieram i do Was wrócę, jak przygotuję już mięso. A takim specjalnym dodatkiem do tego mięsa będą czerwone jagody, czyli u nas nazywane brusinami, inaczej borówka czerwona, czyli nie wiem, jak to się tam fachowo nazywa, w każdym <laughs> razie są czerwone, leśne. Wyciągnąłem z zamrażalnika i to będzie jako dodatek do całości. Na końcu to zalejemy śmietaną i będziemy smażyć. Jak to się robi, wszystko to Wam pokażę. Na czym to zrobię, bo kupiłem taki wynalazek, może nie, nie wynalazek, ale kupiłem sobie taką patelnię żeliwną. Zobaczymy, czy ona się sprawdzi. Już ją wymyłem, porządnie wyczyściłem. Pokażę Wam teraz ten mój piecyk rakietowy. Zobaczcie sobie, takie maleństwo. Jedną ręką go można wsadzić w miejsce, gdzie wozimy butle w kamperze. To jest demontowalne, żeby nam nie przeszkadzało. Widzicie?
O. No i tutaj zrobiłem sobie trochę inaczej ten czopuch do regulacji powietrza jest obrotowy. No i standardowo jak w tamtym piecu klapka, klapka do podajnika drewna. To co ja zabieram się do pracy, za chwilę wrócę. Słuchajcie, nie wiem, czy wszystko będzie dobrze widać, ale o, mam już tak tutaj przygotowaną tackę. Na tej tacce umyjemy i pokroimy nasze żeberka. Folia się przykleiła. Takie, wiecie, no poprosiłem w sklepie, żeby były takie bardziej mięsne. Okroimy je fajnie, nie będziemy ich dawać w całości. O, chodzi o to, żeby kości odeszły fajnie od mięsa. Już się mi tu Nikoś czai. Pewnie głodny Nikoś. Tak, zobaczcie. Robię dzisiaj to w altanie na ogrodzie. Wiecie, że ja tak uwielbiam. I mamy tutaj boczek ze skórą. Co ja muszę zrobić? Muszę tą skórę ponacinać. O. Chodzi o to, żeby przez tą skórę mięso puściło swoje naturalne soki. O. I to ponacinam tak, wiecie, w taki, w taką o kratkę. Nie musi być równo, idealnie. Grunt, żeby było nacięte. Ta skórka potem, jak się, wiecie, przysmaży, to będzie nieźle chrupać. Tak. I ten kawałek boczku zostawiam, słuchajcie, w całości. Czekajcie, muszę mu dać, bo masz, Nikosiu, bo mi nie da spokoju. Dobra, wycieram ręce i przygotujemy sobie naszą brytwankę. Zrobimy tak, <clears throat> żeby nam się fajnie ten tłuszcz wytopił z boczku, to go ułożymy jako pierwszego na środę, tam gdzie y, największy płomień jest z naszego pieca rakietowego. <clears throat> Teraz poukładamy w koło te części żeberek. O, może to odwrócę tak, wejdzie mi więcej żeberek. Tak.
O, i zostało nam jeszcze jedno ostatnie. Tak. Wycieram ręce. Mięsa, pamiętacie, zawsze wam mówię, że nie solimy yy, przy przyprawianiu. I obficie posypię to tą moją przyprawą, którą robiłem, jak wam pokazywałem, na jesień. O, bardzo obficie, słuchajcie, ja tej przyprawy jeszcze będę dodawał później. Ale na razie chodzi o to, żeby mięso nam trochę naciągnęło. Dobra, świeżo zmielonego pieprzu. Zmielimy tutaj w tym moim, wiecie, P R L-owskim młynku, który kupiłem gdzieś na targach staroci za dziesięć złotych. I wam powiem, że chyba y, najlepszy młynek do pieprzu, jaki kiedykolwiek miałem w domu, bo jest cały metalowy, nie ma nic plastikowego, nie wyciera się. O, na razie tyle wystarczy. Teraz słuchajcie, ja obiorę szybko sobie tutaj cebulę. Widzicie, tak, miejsca bardzo mało. Jeszcze porządki mnie czekają. I wymiana jednego z tuneli foliowych, ponieważ śniegi, które spadły, no niestety go rabnęły, czyli go tak jakby zawaliły. I tutaj też, słuchajcie, obieramy tą cebulę z łupinek. Po męsku, tak wiecie, nie będziemy się tu bawić w jakieś kosteczki. O. Czemu wam nie pokazuję potraw wigilijnych? Bo yy, wam powiem, że w tym roku nie robimy żadnej wigilii. Yy, yy, dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, my ciężko cały rok pracujemy. Nie będziemy cudować jeszcze w ten dzień, bo to jest bez sensu. Chcemy odpocząć yy, i zająć się jakimiś pożyteczniejszymi rzeczami, jak jakieś tam wigilie. Dobra. I teraz yy, robimy tak. Kroimy to w krążki, czy tam w półplasterki, jak tam potrzebujecie, kto jak woli. Ja to po prostu tak byle jak tutaj, słuchajcie, posiekam. O, na razie jestem ubrany, ale za niedługo odpalę piec rakietowy i będzie pewnie cieplej. Dobra, wylądowała jedna cebula, teraz damy cebulkę białą. O, A poza tym, wiecie, my już nie mamy małych dzieci, nasze dzieci są dorosłe. Yy, też robią tak, jak uważają. Nikt im nie każe robić jakichś świąt, wigilii, chodzić do kościoła. Mają swój rozum, wiedzą, co robią. Yy, I, i po prostu yy, zostawiamy te decyzje dzieciom własnym. Yy, moja córka yy, przyjechała na parę dni i później wyjeżdża do Danii, więc nie będziemy tutaj, wiecie, się cały rok człowiek nagotuje, narobi, to chce odpocząć. Dobra, kroimy dalej tą cebulę naszą, drugą. Też byle jak, chodzi o to, żeby to mięso było przykryte, cebula oddała później swój smak. O, tak ładnie to rozłożymy tu wszędzie. No i przyszedł czas na warzywa. Kupiłem, wiecie, nie chciało mi się, yy, nie chciało mi się po prostu kombinować. Kupiłem taki gotowy ten zestaw, wiecie, włoszczyzny yy, i po prostu poobieram go. Jest tu taki mały seler, jest, są tu dwie marchewki, jest duży korzeń pietruszki, mała cebulka. Mi to wystarczy, ponieważ ta brytwanka nie jest za duża. Akurat no, nie było większych, gdyby były większe, to oczywiście wiecie, żebym większą dał. No i teraz ten seler też pokroimy sobie tutaj w cieńsze plastry, ponieważ seler, jak wiecie, musi się długo robić. O, tak, kroimy to. W trakcie gotowania warzywa puszczą swój sok prosto na mięso. Będzie taki delikatny, warzywny posmak, ale w głównej mierze i tak będzie przeważała ta moja przyprawa. O, tego nie damy. Damy korzeń pietruszki. Szybko go tutaj obierzemy. O. No, a wracając do tego, co robiłem, jak mnie nie było. No wiecie, no miałem mnóstwo pracy, bo musiałem skończyć dwie budowy w instalacjach elektrycznych. Yy, okres przedświąteczny to jest, wiecie, taki okres, gdzie wszyscy ludzie chcą mieć ładne psy na święta, wyczesane, wykąpane, wystrzyżone, więc to mnie też pochłaniało. Yy, poza tym yy, praca zawodowa yy, w elektrowni czy w, w grupie P G E yy, też mnie pochłaniała. Wiecie, okres zimowy, różnie to bywa. No i słuchajcie, pietruszkę tutaj byle jak, tak samo nie musicie się starać. Grunt, żeby była cieniej pokrojona, o, ponieważ to są warzywa twardsze od marchewki, one się dłużej robią, więc muszą być cieniej pokrojone, żeby tak mniej więcej równo z tą marchewką dochodziły. O, zobaczcie.
Tak. Rozłożymy to ładnie. No i zostanie nam jeszcze tutaj marchewka. Damy jeden taki korzeń, nie będę tutaj przesadzał z tą marchewką, żeby tego smaku marchewki tu nie było za wiele. Bo wiecie, że marchewka ma taki bardzo intensywny smak. A resztę do rosołku, czy tam do czegoś wrzucimy jutro. O, poobieramy sobie to fajnie tu szybciutko. Za chwilę się, wiecie, zrobi ciemno, więc chcę jeszcze póki jasno. A później sobie odpalę yy, lampę naftową, tak dla nastroju. Będzie się fajnie siedzieć przy lampce wina i gotować. Dobra, mamy tą marchewkę zrobioną, też ją cieniutko pokroimy. Warzywa oczywiście ja wcześniej umyłem, żebyście nie myśleli, że nie umyłem tych warzyw. Marchewka już nie musi być tak cienko, słuchajcie, bo ona jest przy gotowaniu szybciej od, mięknie. To jest zawsze, jak wiecie, gotujecie rosół, zawsze możecie sprawdzić, czy marchewka już jest miękka i inne warzywa. O, spadło mi kawałek, ale to nic, Nikoś zje. Nikoś lubi marchewki, nawet surowe. Więc zawsze jak sprawdzamy, to sprawdzamy najtwardsze warzywo, czyli seler. Jeżeli seler jest miękki, no to reszta. I tutaj damy jedną taką małą cebulkę w całości. O, nie będę już jej tutaj kroił, bo jest mała i byłoby to trochę bez sensu. Dobra. Teraz słuchajcie, to mam przygotowane. Zostanie mi czosnek, który dodam na sam koniec, bo chodzi o to, żeby miał dużo aromatu tego czosnku. No i co? Pozostaje nic innego, jak rozpalić piec rakietowy. Zaraz tu gdzieś miałem zapalniczkę, bo sobie wziąłem. O, za dużo kieszeni. Tutaj weźmiemy, wziąłem sobie już, słuchajcie, z kotłowni, wiecie, takie wysuszone te patyki cienkie, żeby były suche, żebyśmy nie mieli problemów. O, podpalamy jeden patyk. O, tak. Wrzucimy go tam za chwileczkę do środka. O, dołożymy takich cieniutkich patyczków, żeby to się nam szybciej zajęło. O.
Dobra, pokażę Wam, jak to wygląda, to rozpalanie. I teraz słuchajcie, jedna rzecz, o której zapomniałem Wam powiedzieć, a mianowicie to musimy zalać piwem. Nie będę Wam pokazywał, jakim to zalewam piwem. Po prostu kupiłem pierwsze lepsze piwo, jakie stało na półce, ale nie chcę, żeby mnie ktoś o reklamę posądził. O, i całość tu nie polewamy całości, tylko wlewamy to w jednym rogu. Tak, żeby się wypełniło wszystko, bo jak wiecie, polejecie tu z góry wszystko, to przyprawy Wam po prostu spłyną z mięsa. A tak one na mięsie zostaną. I jedną taką butelkę musimy mieć, ponieważ w trakcie odparowywania tego piwa będziemy go dolewać. No i teraz słuchajcie, to całe przykryjemy folią aluminiową. W miarę tak, wiecie, szczelnie, żeby to się nam fajnie dusiło. O. Trochę spróbuję tą kamerę jakoś w inne miejsce dać. Dobra, piec rakietowy już jest rozpalony, już ma dobrą temperaturę i to kładziemy na piecyku rakietowym. I tak jak Wam mówiłem, mniej więcej około godzinki. Ale my będziemy i tak sprawdzać, słuchajcie, w trakcie. Pamiętacie, żeby dolewać piwa. I kolejna taka jeszcze rzecz, trzeba zrobić tutaj w tej folii kilka, kilka dziurek, żeby to piwo miało szansę odparować, bo inaczej będzie Wam się tutaj przelewało bokami i będzie to trochę, mi się wydaje, bez sensu. A lepiej jak, jak to piwo sobie tutaj delikatnie będzie odparowywać. O. Nie musi tych dziurek być za dużo. Po prostu chodzi o to, żeby odchodziła nam para. No i słuchajcie, tak to zostawiam. Będę pilnował po prostu pieca rakietowego, będę dokładał do niego, tak żeby starać się utrzymać w miarę taką stabilną temperaturę. To, co mam tutaj przy piecu rakietowym, muszę wszystko poodsuwać, jakieś plastiki, nie plastiki, ponieważ ten piec tutaj z boku, słuchajcie, bardzo, bardzo mocno grzeje. A czemu tego nie robię na tym dużym piecu? No, ten duży piec rakietowy już mam sprawdzony, a po prostu dzisiaj po raz pierwszy rozpalam ten piec, który zrobiłem do kampera. No i chcę sprawdzić po prostu, czy, czy działa prawidłowo, tak jak należy.
Tutaj trochę przymkniemy dolot powietrza. Możemy zamknąć tą klapkę. No i będziemy czekać. Pokażę Wam, jak to w komplecie wygląda. I teraz słuchajcie, jedna rzecz, o której zapomniałem Wam powiedzieć, a mianowicie to musimy zalać piwem. Nie będę Wam pokazywał, jakim to zalewam piwem. Po prostu kupiłem pierwsze lepsze piwo, jakie stało na półce, ale nie chcę, żeby mnie ktoś o reklamę posądził. O, i całość tu nie polewamy całości, tylko wlewamy to w jednym rogu. Tak, żeby się wypełniło wszystko, bo jak wiecie, polejecie tu z góry wszystko, to przyprawy Wam po prostu spłyną z mięsa. A tak one na mięsie zostaną. I jedną taką butelkę musimy mieć, ponieważ w trakcie odparowywania tego piwa będziemy go dolewać. No i teraz słuchajcie, to całe przykryjemy folią aluminiową. W miarę tak, wiecie, szczelnie, żeby to się nam fajnie dusiło. O. Trochę spróbuję tą kamerę jakoś w inne miejsce dać. Dobra, piec rakietowy już jest rozpalony, już ma dobrą temperaturę i to kładziemy na piecyku rakietowym. I tak jak Wam mówiłem, mniej więcej około godzinki. Ale my będziemy i tak sprawdzać, słuchajcie, w trakcie. Pamiętacie, żeby dolewać piwa. I kolejna taka jeszcze rzecz, trzeba zrobić tutaj w tej folii kilka, kilka dziurek, żeby to piwo miało szansę odparować, bo inaczej będzie Wam się tutaj przelewało bokami i będzie to trochę, mi się wydaje, bez sensu. A lepiej jak, jak to piwo sobie tutaj delikatnie będzie odparowywać. O. Nie musi tych dziurek być za dużo. Po prostu chodzi o to, żeby yy, odchodziła nam para. No i słuchajcie, tak to zostawiam. Yy, będę pilnował po prostu pieca rakietowego, będę dokładał do niego, tak żeby starać się utrzymać w miarę taką stabilną temperaturę. To, co mam tutaj przy piecu rakietowym, muszę wszystko poodsuwać, jakieś plastiki, nie plastiki, ponieważ ten piec tutaj z boku, słuchajcie, bardzo, bardzo mocno grzeje. A czemu tego nie robię na tym dużym piecu? No, ten duży piec rakietowy już mam sprawdzony, a po prostu dzisiaj po raz pierwszy rozpalam ten piec, który zrobiłem do kampera. No i chcę sprawdzić po prostu, czy, czy działa prawidłowo, tak jak należy.
Tutaj trochę przymkniemy dolot powietrza. Możemy zamknąć tą klapkę. No i będziemy czekać. Pokażę Wam, jak to w komplecie wygląda. Tak to widzicie, wygląda w komplecie. O, czyli mamy tutaj postawione to naczynie yy, żeliwne. Yy, piszę, piszę na tym, że jest żeliwne, a czy faktycznie tak jest, to się okaże po pierwszym pieczeniu. Yy, tutaj już mam zamknięty podajnik z pieca rakietowego. Tutaj wyregulowałem już dolot powietrza, tak mniej więcej na trzy czwarte jest otwarty. No i słuchajcie, tutaj bardzo mocno rośnie temperatura na tym słupku pieca, czy tym palenisku, czy, czy kominie, czy jak to zwał, tak zwał. W każdym bądź razie widzicie, palenie jest bezdymne, tak jak przy tamtym piecu. I uważam, że ten drugi piec rakietowy też mi się udał. W przyszłości nie wiem, czy tego dużego nie przerobię po prostu na piec rakietowy do ogrzewania garażu. Także czekamy, aż to się wszystko nam zrobi. I na samym końcu pokażę Wam, co zrobię dalej, co dodam jeszcze do tego wszystkiego i pokażę Wam gotową już potrawę. No teraz słuchajcie, tak wygląda nasza potrawa po czterdziestu minutach gotowania na piecu rakietowym. Nic z nią dalej nie robię. Teraz otworzyłem specjalnie, żeby odparowało całe to piwo całkowicie, a w międzyczasie pokroimy do środka czosnek. No i zobaczcie, taki u mnie dzisiaj wieczór. Nie wiem, czy kamera dobrze wszystko będzie oddawała, ale spróbujemy tak. Nie chcę tego nastroju tutaj psuć. O, słuchajcie, stało się. Musiałem przełożyć wszystko na patelnię cygańską, dlatego że ta pseudo-żeliwna forma do pieczenia pękła, po prostu pękła. Na szczęście nie tak, że na pół, tylko tam w jednym miejscu pękło. Udało mi się uratować cały sos. Przełożyłem na patelnię cygańską. Dodałem, słuchajcie, teraz dosłownie przed chwileczką śmietanę. Cztery takie kopiate łyżki gęstej śmietany trzydziestki. No i poczekamy, aż odparuje teraz piwo i mięsko będzie gotowe. W domu Wam pokażę, jak ono wygląda, ponieważ i kolor zmieniło, wiadomo, jagody barwią. Także zobaczycie, jak to wszystko wygląda, całe to moje danie dzisiejsze.
No i tak wygląda nasze gotowe danie. Widzicie, jagody zabarwiły nam wszystko fajnie. I teraz jeszcze, słuchajcie, jeżeli ktoś nie lubi na słodko, czy, czy powiedzmy półsłodko, dodajemy do tego wszystkiego albo wodę z kapusty kiszonej, albo z ogórków kiszonych, ale najlepszym dodatkiem będzie ocet jabłkowy, który też dodatkowo mięso nam zmiękczy. Możecie to podawać z ziemniakami, z chlebem, z czym tam będziecie chcieli. Nawet kluski śląskie są dobre do tego. No nie wiem, no możecie kotlety ziemniaczane zrobić, no cokolwiek. Zawsze będzie to smakować wyśmienicie. Także życzę wszystkim smacznego. Zróbcie to kiedyś, spróbujcie, dajcie znać, jak smakowało. I koniecznie słuchajcie, na ognisku lub na piecu rakietowym, dlatego że to przejdzie też dymem z drewna, które spalamy, i to drewno daje nam tak jakby dodatkowy aromat tego wszystkiego. Pięknie to pachnie. Ja za chwilę będę próbował, jak mi to wyszło, ale jestem przekonany, że wyszło to wyśmienicie, bo już nie pierwszy raz taką potrawę robię i zawsze trzymam się tych samych zasad, tak jak żeście widzieli po kolei. No a tutaj słuchajcie, no musiałem, czekajcie, zapalę sobie tutaj światło. Musiałem e, przynieść, przynieść tą e, brytwankę niby żeliwną. E, jutro e, zobaczę, gdzie ona pękła, w którym miejscu. Ale pewnie gdzieś tutaj z boku jest pęknięcie. W tej chwili go nie widać, bo jest osmalone wszystko, ale spróbujemy tutaj odtłuszczaczem zrobić. O, może ten odtłuszczacz trochę nam pomoże tutaj, jak już to odtłuści. I będzie okazja zobaczyć, gdzie nam to pękło. Jak do tego dojdę, to Wam pokażę. Ale na pewno nie kupujcie pseudożeliwnych yy, tych, nie wiem, czy patelni, czy foremek, czy takich rzeczy yy, w sklepach typu Merkury Market, bo akurat tam kupiłem za trzydzieści sześć złotych, no i poszło się walić to. Yy, lepiej yy, mieć gdzieś znajomego, który pracuje w jakiejś hucie i zrobi Wam yy, taką żeliwną żeliwną formę czy patelnię, ale mimo wszystko i tak uważam, że najlepsze do smażenia na ognisku i w ogóle na gazie są patelnie cygańskie, tak zwane. W zasadzie no nie tak zwane, bo cyganie to wykuwają ręcznie. Jedyny problem z tymi patelniami jest taki, że zanim zaczniecie na nich smażyć, piec, gotować, musicie te patelnie tak jakby wypalić, zahartować do tego. Ja chcę zamówić po nowym roku dwie nowe takie patelnie cygańskie, więc pokażę Wam, jak je przygotować do smażenia, żeby się na nich dobrze smażyło, nic nie przywierało i żeby Wam służyły na lata.